Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś powiemy kilka słów na temat tego, co można zobaczyć w pięknym Rodos w Grecji. Za mną jest plaża Prasonisi. Jest to połączenie morza. Tutaj ścierają się dwa morza, Morze Egejskie i Morze Śródziemnomorskie, i dlatego jest to raj dla surferów i skysurferów. Z jednej strony są surferzy, z drugiej są właśnie skysurferzy. Pokażę Wam jeszcze kilka rzeczy, które warto zobaczyć na Rodos, natomiast uważam, że to miejsce i chyba Lindos jest number one na Waszej liście odwiedzenia w Rodos. Strasznie tutaj wieje, natomiast ja schowałam się za takimi skałkami. Później postaram się przejść tą przełęczą, która właśnie, nie widać jej teraz, dzieli właśnie te dwa półwyspy, dwa morza. Według mnie jest to zdecydowanie najpiękniejsza, jedna z najpiękniejszych plaż na Rodos. Natomiast jako ciekawostkę dodam, że ta plaża została odkryta w latach 70. przez Polaków, studentów z Polski, którzy na początku z tamtych gór zjeżdżali ze swoim całym sprzętem, oprzyrządowaniem, <laughs> jeszcze pojazdami wojskowymi, ponieważ tutaj chcieli stworzyć właśnie te warunki do skysurfingu. Uważali, że to będzie dobre na to miejsce i muszę Wam przyznać, że miejsce jest nieziemskie, niesamowite. Można się tutaj dostać busem z Genadi, z innych miejsc pewnie też, ale przed samym tutaj Prasonisi jest duży parking, można sobie zaparkować auto. Natomiast powrót stąd, jeżeli nie jesteście autem, to jest jakaś godzina 16 z kawałkiem autobusem najwcześniej. My jesteśmy autem, więc nie wiem, później jeszcze sprawdzę te autobusy w jakimś markecie, ponieważ są tutaj markety na miejscu. Jest miejsce, żeby coś zjeść, także zapraszam do kolejnych części Rodos.